Hej, cześć, siemanko, jestem Pable i dzisiaj sobie zobaczymy, czy czołg GroundTank jest w porządku. Zrobimy sobie taką recenzję czołgu i sobie go po prostu odbierzemy, ta Ground Tanka. Potwierdzam. No, bydle to jest, jakby nie patrzeć. W porównaniu do Mausa, który jest tutaj, let's go. Wow, <laughs> tak będzie chyba szybciej. A jeszcze ciężki, o, dobra. A nie jest taki wysoki, jak myślałem. Przez to górne coś to jest wielkości esety. A gdyby nie to, no to nie byłby już taki duży. Nie jest wielkości Mausa. Może szerokości Mausa. Nawet trochę szerszy od... Nie, no szerokości Mausa, tak troszkę szerszy od niego. A poza tym to... No to w sumie spoko wygląda, nie? Dobra, zaraz sobie zobaczymy, jak się tym gra. Czy to jest mój pierwszy czołg? Tak, na ósmym tierze z nacji specjalnej. Dobra, co ja tu jeszcze mam do odebrania? Aha, tutaj cztery rzeczy, dobra, trzy. Dobra, amunicja jest. Wyposażenie jest. Dobra, o Jezu, czas celowania trochę długi, ale przy takiej alfie nie ma co się dziwić. Ile lew ma przebicia? E, nie, kamuflaż. dwieście trzydzieści cztery, okej, okej. A GroundTank na tym ma dwieście dwadzieścia osiem. Wezmę na razie pod przybicie, tutaj pod pancerz oczywiście, że tak. Ze standardowej sprawności. A, nie, tutaj tak weźmiemy, dobra. Dobra, raczej nikt nie będzie we mnie wjeżdżał, to zrobimy tak. Eee, czas celowania zmniejszymy, dokładnie. No i zobaczymy sobie statystyki. Ma moc pustyni, więc na mapach pustynnych będzie miał plus pięćdziesiąt procent szybkości naprawy modułów i lepsze pokonywanie przeszkód. No i dobra, to jest na plus oczywiście. tysiąc siedemset punktów wytrzymałości, no jak na ósmy tier czołgu ciężkiego to normalne. Pancerz na wieży i kadłubie od przodu niby jest kosmiczny, jak sam czołg. <laughs> Od boku trochę już mniej. Mm. Mała szansa na pożar przy trafieniu w silnik. Okej, okej. tysiąc osiemset uszkodzeń na minutę, więc nawet, nawet okej, jak na czołg ciężki. czternaście sześć sekundy przeładowania. Ja mam pod przebicie, nie? No. E, I coś tutaj mi się chyba nie zgadza, nie zgadza, bo kamuflaż w bezruchu dwadzieścia siedem, a podczas ruchu siedemdziesiąt sześć procent. Jakby co tu się stało? Komuś wywaliło o sześćdziesiąt więcej? Jakby w sensie, rozumiem, jedynkę z siódemką ciężko pomylić, ale Znaczy, łatwo pomylić, bo praktycznie tak samo wyglądają, nie? Ale jakby na klawiaturze to jest odstęp, no zależy na jakiej. Jakby na numerycznej to jest jeden guzik, ale normalnej to jest jakieś... No trochę, nie? <laughs> Odstęp ręki od mojego od serdecznego palca do wskazującego. Jakby. Ale jeśli to jest prawda i on ma siedemdziesiąt sześć podczas ruchu, to jestem w szoku naprawdę, że taki czołg jest dopuszczony do gry w ogóle. Eee, <laughs> jakby wow. Dobra, czas przeładowania czternaście sekund, prawie piętnaście, średnie przebicie dwa dwa osiem, dwa osiem cztery na goldzie i czterysta czterdzieści alfy, cztery cztery sekundy celowanie, rozrzut na sto metrów to zero trzysta siedemdziesiąt jeden metrów, w dół ma dziewięć stopni, okej, okej. Maksymalna prędkość trzydzieści siedem do przodu, no czołg taki ciężki typical, dwadzieścia osiem średnio, e to nawet spoko. Stosunek mocy do masy trzynaście i sześć koni mechanicznych, koni mechanicznych na tonę. Masa to sto dziesięć ton. Ciężki, no nawet. Ciężki nawet. Prędkość obrotu wieży i kadłuba jest praktycznie taka sama, dwadzieścia trzy stopnie na sekundę. No i droga, ziemia, woda. Pokonywanie przeszkód jest spoko. Moc silnika tysiąc pięćset koni mechanicznych. Jakby zobaczymy w praktyce, jak to będzie się zachowywać. Realistyczna, ty można tym na realistycznym grać? Kurde, nie masz. No szkoda. No właśnie, jeszcze pojemnik Duna. Co tu może wypaść? Yy, dobra, nie wiem. Chcę pięć tysięcy golda. <laughs> Najlepiej. Okej, dwieście golda też zawsze spoko. Przyjmę, przyjmę. sto golda też przyjmę, jasne, nie ma problemu. Z miłą chęcią. O, i sto golda. No i kurde. O, no i kolejny cyk. Odbierz. Tło profilowe. Kolejny Dune. Znaczy kolejny postać z Dune, bo jeden było z kodu chyba, a drugi jest Górny Halak. O, <laughs> idealnie mu liga zasłania twarz. Jak fajnie. Co my tu mamy w atestach? A, te wolne P D, dobra. No to co? Jedziemy tym Ground Tankiem. Trochę się stresuję, żeby nie nawalić. Ale chyba i tak nawalę. Bo czołg jest ogromny, a ja nie potrafię dużymi czołgami grać, nie? Chyba że Leopardem jedynką, chyba że... <laughs> Chyba że ten czołg, ale dobra. Nie no, ogromniasty jest, nie ma co. Łe, jest jedenasta i dwieście sześćdziesiąt osób gra. Rozumiem różne strefy czasowe. Jakie to jest duże! <laughs> Na miniaturce, ty, to jest większe od Markowskiego. Ale jaja. Jeszcze mnie ciekawi, jakie są wymagania na tego, na klasy różne. No, czyli gramy mausem na ósmym tierze.
Działo góra-dół fajnie szybko ten podnosi i obniża. E, te dwadzieścia sześć stopni na sekundę nawet spoko są. Może przez to, że czołg jest taki duży, to się wydaje, że szybko obraca. Na przykład na takim małym X trzynaście siedemdziesiąt pięć to by pewnie było bardzo, bardzo wolne. E, tak, jeśli pytacie, co ja robię, dlaczego jadę środkiem, to nie odpowiem wam na to, bo nie wiem. Jaki efekt fajny! To było fajne, podobało mi się. Okej, w C... Czym ja odbiłem? Nie wiem. Stanąłem bokiem, bo jest gąska taka wysunięta do przodu, więc w razie czego to by w gąskę po prostu wyleciało, wiadomo. Dobra, nie wiem, gdzie, są, gdzie jest reszta tych czołgów. Okej, panowie, atakujecie może tam ten, coś ten tego? Dobra, siema, jak tam haek? Oj, haczek nie wejdzie. Jak odbije jest na niebiesko, jak kurde wejdzie to na ten, ale sztos to jest. Dobra, wystarczy dolną płytę chować, tyle, gąskami. Hajekiem to można od boku, co ty gadasz? Ale faza nie widziałem. A samo wędę tu jest, lol. Do tyłu nie ma co, no trochę jeździ. Jeszcze gąskę mam zepsuto, to pewnie też dlatego. Znaczy na pewno dlatego. Eee, dobra, ja tutaj przejmę trochę pancerz. Bo... <laughs> Czemu uciekasz? Chodź tu. <laughs> Co jest? E, mordo. No i dobra. Pierwsza bitewka wygrana. Myk haeczkiem, łatwo. O, come on, man. Dobra, na gąsce jest elegancko. No, jeszcze jakieś misje robię. A, dobra, już się obrócę. Niech stracę. Ty, ale to i tak mam sto więcej H P od tego, od Markowskiego. A i tak mam pod pancerz wzięte. No co ty gadasz, że to ma tyle pancerza, że nawet Markowski mnie jakoś nie chce przebić. Holy shit. <laughs> Co za czołg. Podoba mi się, no. Nie wiem, jak się tym kątować na wieżę. Okej. Co on mnie trafił? W pot, okej. Niby ma osiem lat gry, ale jakoś te działem nie blokuje za bardzo. A, on mi chce tylko przebić, tak? Okej. Rozumiem. Eee, no nie! Jedź tym Markowskim stąd. Zostaw mój czołg, no. Nie, nie wolno zabierać. <laughs> Kurde, ty, fajny ten czołg, podoba mi się. Taki, taki nienaganny, można powiedzieć. Druga klasa za cztery tysiące na ósmym tierze i trzy kile, no kurde.
Nie wiem, co ludzie robią na tym czołgu takiego, że drugą klasę za to dostałem, bo taki Semovente pewnie drugą też dostał. No, <laughs> dokładnie. Także ciekawie się bawił, ciekawie. Dobra, nie ma co zwlekać. Gramy dalej. Ło, GroundTank naprzeciwko. I to jest Old Man siedem cztery. W Plutonie z Oksotłukiem. Okej. Oni Gandalfa mają, nie no, wygrali. Masakra. O, też mouse na ósmym tierze. V K sto sześćdziesiąt osiem zero jeden P. Dobra, tym czołgiem można chyba nawet grać na wieżę, bo ma dziewięć stopni opuszczenia działa. Tak czy inaczej, wjadę sobie tutaj na tą zagrodę taką śmieszną. W sensie tutaj. Wow. E, jeszcze się rozrzut zepsuł. To jest czerwone, naprawdę, to jest masakra. Jakie to ma znacznik w ogóle, ty. Nie wiem, czy to z golda można przebić. O, o okej. No weak spotów to to dużo nie ma. O, come on, man. Dobra, to nie jest moja bitwa, to jest kompletnie żenada totalna. Jeszcze dwa czołgi nie żyją, to jest totalna porażka. Mogłem od razu jechać, a nie się zastanawiać. Dobra, zobaczymy pancerz tego czołgu. Łatwo. Okej, tam, tam nie można w takim razie, chyba że nie trafiłem. Oj, oj, oj. To było ciężkie do wygrania. Gio! Ale nie, totalnie zostaliśmy zmiażdżeni, nie? Ksor tylko stojąc z tyłu zrobił coś. Masakra. Jakby ktoś nie wiedział, to te doładowania, to nawet za przegraną, jak, jak przegracie, to i tak dostaniecie pięćset, nie? Także miejcie to po prostu odpalo-, odpalone podczas grania. Dobra, lecimy. Teraz jest zamiast Grontunka, Grontunka, a my obiekta dwa pięć dwa U Vigilanta. O, my też mamy, o, dobra. Chodziło mi naprzeciwko, ale dobra. To mamy jednak w teamie też. Okej, to mam nadzieję, że oni sami ze sobą się zajmą. Tym czołgiem dobrze się gra na pancerz, ala kątując się, broniąc dolną płytę, która jest za zakąskami. O, więc jakby spróbuję nie grać na wieżę, bo mi to <laughs> zawsze nie wyszło. W sumie w poprzedniej bitwie to nie wiem, co tam się stało w ogóle. Totalna porażka. Nie blokuj mnie. Okej, czyli jak wyjechałem, to i, i Strzyza nie mówił, po prostu <laughs> tu patrzył się w punkt. A problemem jest wysoka wieża. Tutaj już widzę minus tego czołgu.
Okej. Pancerz rewela- rewelacyjny. Tutaj muszę przyznać. Come on, man. Wow, dziewięć stopni to dużo nawet. A, to nie Leopard, żeby weszło. Tam jest dalej czołg, jakby ktoś nie wiedział. No właśnie, o nim mówiłem. Dobra, wsadzę cię, może coś nie, dobra. Dobra, jak Tiger. O, jeszcze tam. I dwa shielded, okej. Ciekawe. No jeszcze nie polosowało, ty, no fajna gierka, polecam. Boraskę, weź dobite medy, jakby. Masz je na strzała, obydwa. Znaczy medy. Ta medy tam były, no. Come on. trzy tysiące zablokowanych tako. Przepraszam. Nie, nie strzelaj. Ojoj. Ojoj. Nie, nie. Haha, i co teraz? Mogę polosować. Mogę polosować, mogę polosować. Ło! <laughs> Uszłem z życiem. <laughs> Dobra, dużo to ja nie zrobiłem, ale przynajmniej odbiłem trzy tysiące. Zawsze coś. No i wykryłem też wszystkich. Można powiedzieć, że ja wygrałem tą bitwę. Znaczy dzięki mnie wygraliśmy tą bitwę. Bo wykryłem wszystkich, nie? Jakby wiecie, o co chodzi. <laughs> Dobra, mniejsza. Trzecia klasa, no stalowa ściana musi być. To zwiadowca na czołgu ciężkim najlepiej. Wsparcie cały czas z przodu, nieźle. Spartanin, o, to, to tak, Spartanin tak, jak najbardziej. A, rzadko gra się na ósemkach teraz. W ogóle w WOTA się rzadko gra i tak kurde. Mało się robi obrażeń. Dune razy trzy. Hmm. Dobra. Ciekawe, kiedy włoskie czołgi wchodzą do gry. To mnie ciekawi najbardziej. Ojoj, siódemeczki. Siódemeczki. Ja mam <laughs> mały Optimusa Prime, a ty no. <laughs> Zaraz się transformuję normalnie do robota, nie? Ty, o, był tam jakiś czołg, nie? W Transformersach. Co strzelasz, co? Co? O co ci chodzi, ziom? Fajne są te elementy złote takie. Jakby był do niego legendarny kamuflaż, tak jak do M sześćdziesiąt, to by było ciekawie, naprawdę. Na przykład jak na Drakuli jest, nie? Na przykład na cały czarny albo coś. Albo pustynny bardziej.
Jakby wiem, że w tym filmie chyba nie było kamuflaży na czołgów, na czołgi, ale gramy w WOTA Blitz, tak? Tu wszystko możliwe. Mm, jesteśmy jedynymi... Co, co tam ciężki robi? Action. Ten, co film akcji kręci normalnie. Ojoj, zleciało mocno. Oni z heku do mnie strzelają, lol. Dobra, ziomuś, pomogę ci tutaj z nimi. Bo sam na ciężkie nie chcę grać za bardzo. Lew nas okrąża! Lew nas okrąża! <laughs> Do ataku. A, niepotrzebnie strzelałem. No, jednego mniej, dokładnie. A tu jest W Z w ogóle. Dobra, B Z... A nie, to jest Hisa, lol. Okej, ten czołg jest świetny. Opłacało się, opłacało. Tyle mogę powiedzieć. No tylko trochę ma zeza. Nie. Jak się, jak się kątować? Jak się kątować? Dobra, tak się kątować. Na hajk. Damn, trzydzieści sekund ładuję. Pokczam, zawsze tyle chciałem ładować. O tak. Jeszcze jakbyś we mnie wjechał, to by było fajnie. Ale niestety to już koniec. Skoda, nam dalej Skoda żyje. Niesamowite. Ja tu w ogóle W nie puszczam z klawiatury, a oni dalej ze Skodą się biją. To jest pokczam, naprawdę. G G, no. Mordo, nie było cię całą bitwę. Jakie G G? O co ci chodzi? B G jak się patrzy. Zaraz się okaże, że Action zrobił więcej ode mnie, bo ja zrobiłem dwa tysiące. Bo Action yy, jechał sobie naokoło i yy, ma lepszy D P M, nie? Nie, zrobił mniej. Dobra. Mniejszy. GroundTank. <laughs> No fajny czołg jakby, no. Fajny czołg. Nie, mamy dwadzieścia pięć minut. Nie, no zagram jeszcze kilka razy i tyle. Koniec będzie. Też komuś się chce oglądać materiały, które trwają po godzinie na przykład. No nie, już lepiej live'a zrobić. Co do live'ów, to za niedługo postaram się jakiekolwiek zrobić live'y. Tylko muszę sobie parę rzeczy z internetem związanych zrobić. I zobaczyć, czy to będzie w ogóle działać. Jak będzie działać, no to będą live'y. Jak nie będzie działać, to nie będzie live'ów. Tak to mniej więcej działa, nie? O, Kostaryka. Mm, spoko. Wyspa z nami gra. W Semovente. Hmm. Kostaryka to była wyspa, tak? Teraz nie popełniłem jakiejś gafy mocnej. Zaraz jacyś geograficzni fani się odezwą. E, dobra, tam jest Król Twist. O, tu mamy czołgi, zapomniałem.
Nie, to nie mogło wyjść, to nie mogło wyjść. Ale kółko było ogromne. Dobra, przybijesz mnie w takiej pozycji? Okej. A ty? Okej. To ja sobie postoję. Pomacham wieżą. <laughs> Nie warto, mordo, nie warto. Ej, on próbuje. On dalej... On dalej ciśnie. GroundTank. Gdzie? Polskie dźwięki tu są. O. No ale tu nie wiem, co się z rozrzutem stało. Coś mu wywaliło. Ta ta fałka strzeli trzy razy, ja tylko raz mogę, nie? No nie wiem, co ty, mordo, robisz. Ale od ciebie chcę uciekać, bo ty jakiś dobry jesteś. Trzeba medom trochę pomóc. Jak medy nas objadą, to już nie będzie fajnie. Jakie mamy działa tutaj? Samowentę, Tankenstein, W Z, dobra. trzy, dwa, jeden. Dobra, to po prostu trzeba czołgi ciężkie ścisnąć. Tu jest Su, prawda? Su chyba na bazie stoi. No jak ty Sisa trzy nie przebił, no bez jaj. Dobra, tak się kończy zabawa. Nie, no R N G. czterysta czterdzieści alfy, ja zadałem trzysta trzydzieści dwa, naprawdę. Jakbym nie mógł dobić tego czołgu, no jakbym nie mógł. Miałbym killa przynajmniej więcej, no. Jezu. Czuję się beznadziejnie, robiąc taki wynik na tym czołgu. Naprawdę, to jest okropne.
Jaką ja mam średnią? No dwa pięćset? Ludzie. Oj, spadam z formy, naprawdę. Hańba mi. Ile ja zarabiam w ogóle? Tak bez doładowań. trzynaście tysięcy na plusie na przegranej. A na wygranej? pięćdziesiąt trzy. Dobra, jakby ten czołg dla mnie na razie nie ma żadnych żadnych złych manierów, można tak powiedzieć. Jest jak najbardziej w porządku. Oczywiście, jak się trafi gracz jakiś lepszy przeciwko, no to tak jak Markowski przed chwilą, to jakoś mnie przebijał. Ja jeszcze nie znam weak spotów ani pancerza tego czołgu. Także no. Dobra, wchodzę w naświetlną i zaraz tam będę. Ło, ale ja szybki jestem. Dobra. <laughs> Szczerze, tym czołgiem nie boję się wyjechać, tak. Okej, boję się, przepraszam. <laughs> Już zmieniłem zdanie. Okej, tutaj Izu coś kombinuje. Łe, ale śmiesznie działa wystawił. Od góry mogę być łatwym do przebicia czołgiem. Atakuj go, no atakuj. Atakuj! No atakuj go tym T N H! No. W sumie ten GroundTank jest taki trochę do B Z podobny. No, troszkę. Ty, T N H! Fajny czołg, nie? Fajna B Z, nie? Super. O, milimetry. Ajajaj. Tu będę miał przestrzał na I S U może. Hello, man. It's a me, Mario. Dobra, jak tam? Hmm, dobra, stójcie sobie z tyłu, jasne, nie, nie ma problemu, stójcie z tyłu dalej. Ja, ja was tutaj nie potrzebuję. Magnat. Co się stanie, jak tak wyjadę? A. Czy on mi hajek walnął za siedemset pięćdziesiąt, czy to jest apek?
No tak, hajki. A, najgorsze zło ostatnich czasów. O, ty, fajny lag był, widzieliście to? Ja myślałem, że chłop się chowa normalnie. O, ty, no bój się powietrza, mordo. Czy on jest za tym kamieniem i nikt nie chce na niego wyjechać, naprawdę. I to jest jeszcze porażka. O, ten hasło, okej. Nieźle. To też było potężne. Świetnie. Wow! Dobra, no, no i ostatnia bitewka, no tak. Do sześciu już, a już jest sześć, dobra. No to do siedmiu, tak. Siedem. Dla niektórych szczęśliwa liczba. A dokładnie mówiąc trzy siódemki. O, czterdzieści dziewięć to jest kwadrat siódemki. <laughs> Albo pierwiastek czterdziestu dziewięciu to jest siedem. No i widzicie, samo szczęście. <laughs> Dobra, ostatnia bitwa. Gramy na Godzillę, Terminatora i Filipa oraz Patryka. No, trzeba się bać. Jeszcze Andrzej Champion. Masakra. Nie wiem, czy dam radę. Nie wiem, czy... What the hell are you doing, bro? Come on with us. A, dobra, co my tu mamy? Isum. Nie robisz tego, prawda? Nie, to mi się tylko wydaje. Śni mi się. Śni mi się. Dejem, on jest naprawdę dobry. To jest... To jest gracz, który potrzebujemy przeciwko. W teamie nigdy. <laughs> Dobra, co mnie tutaj walnęło za tyle? Za sto sześćdziesiąt. A M X. O, właśnie ten A M X. Dobra, spróbuj mnie przebić. No come on, jak? Czy to nie tak, że jestem niezniszczalny, nie? Ale a w takiej pozycji? O! Dobra. Czyli przesadziłem po prostu. Kąt czterysta pięćdziesiąt stopni to jest za dużo. Lepiej jakieś trzydzieści dwadzieścia pięć stopni, żeby po prostu lekko schować płytę. Dobra, dolną. Dobra, Smasher chyba groźniejszy od W Z, a W Z nawet nie ma. Dobra, Emila bym chciał z heczka walnąć, ale Patrick... Smasher mi za trzysta walnął, czy mi się wydawało? Eee, dobra, masz tu. sześćset, ładnie, elegancko. Dobra, bij se go, ja sobie jadę. Eee, M cztery F L L dziesięć, dobra, ładnie, elegancko. To się szanuje. Dobra, nie wiem, wcześniej jakoś w ruchu nie chciał strzelać. Tam na tej... E, martwy tor, coś takiego, ten... Ta, co porażka była jedyna. Tam to w ogóle nie chciał strzelać ten czołg. E, czemu ja stoję w miejscu?
Come on, bro, to było epic. Dobra, ty jesteś smaczniejszy. Więcej hapsa w sensie. Tak, ty przecież logiczne. Ty, no lepiej zamiast się schować, to jechać na przeciwnika na środek, nie? To jest po prostu ła! Inteligencja na poziomie. Po, <laughs> po to inteligencja. No nie wiem, no czołg jakby w porządku, nie? No jakby naprawdę w porządku. Tak jak mouse'em jakoś za bardzo nie umiem grać, tak tym nawet spoko mi idzie. No raczej tylko dlatego, że nikt nie wie, jak na mouse'a gra, znaczy jak na Ground Tanka grać, a na mouse'a wiedzą więcej. Także no, ciekawie, ciekawie. Jestem też ciekaw, jak to zmontuję. Tak czy inaczej, ja byłem Pable. Pable, dzięki za oglądanie i widzimy się w, mam nadzieję, kolejnych odcinkach. Powodzonka na polu bitwy. Bye.